Serwus, z tej strony Mechu, witam Was w kolejnym filmie. Słuchajcie widzowie, pojawiły się w Biedronce nowe zupki od Vifona. Taka wygląda na to odpowiedź na buldaki te ostre. Pojawiły się dwie wersje. Jedna to jest Spicy razy 2, także nawet tą nazwą nawiązują do buldaków. I druga wersja jest Spicy razy 4, czarna. Nie pamiętam ceny, ale tam chyba 5 czy 6 zł kosztowały, także są trochę tańsze od buldaków, ale mniejsze, bo mają 130 gramów, a buldak ma gramów, to widać tutaj, a buldak ma gramów 140, także jest 10 gramów większy, niby nic, ale jest. Składu to nawet się nie zagłębiam, choć powiem wam, że tak rzucając okiem, tam sami zobaczcie, nie będę tego analizował, ale skład Vifona przy składzie buldaka wydaje się dość, no jak ktoś chce sobie przeanalizować, to proszę bardzo. Choć tu jest drobnym druczkiem, ale i tak wydaje mi się, że tu jest trochę mniej dodatków. Przy okazji jeszcze jak patrzyłem sobie na ten skład, to jedno zwróciło moją uwagę. Zobaczcie na wartość odżywczą. Jest wyraźnie napisane w 100 gramach produktu 199 kilokalorii. To mnie troszkę zdziwiło, no bo aż niemożliwe, no to jest makaron, same węglowodany, który ma 400 kilokalorii na 100 gramów, więc nie wiem, jakim cudem miałoby mieć połowę. A faktycznie producent podaje, że jest 398. Czyli piszą nieprawdę na tej nalepce na polski rynek dodatkowej. Więc taka przestroga, że nie ufajcie do końca temu, co jest napisane, jeśli chodzi o wartości odżywcze i skład, bo to też nie ma możliwości, żeby wszystkie firmy, wszystkie produkty były sprawdzane, co dają, a co piszą na opakowaniach, więc to bazuje tak naprawdę na naszym zaufaniu do producentów, czy my wierzymy, czy my nie wierzymy, że to, co jest podane, jest prawdą. Najlepiej jest patrzeć na skład i samemu troszkę poanalizować. Jak skład jest prosty, to można łatwo oszacować, ile to powinno mieć kalorii. No przy takim składzie na pół strony z milionem wypełniaczy to już jest trudniejsze, ale warto samemu zwracać na to uwagę. Zaraz zupki przygotuję. To będzie krótki filmik, stestuję tylko ostrość, porównam je do buldaka i tyle. Na prośbę widza tak naprawdę ten filmik widz mi powiedział o tych zupkach i że jest ciekaw mojej opinii, także nagrywam. Woda mi się gotuje, no za chwilę widzimy się, jak będą zupki gotowe. Tak wam jeszcze pokażę przed przygotowaniem, jak one wyglądają.
Tu są zupki Vifona i buldak od Samyanga. No, standardowo po sosiku i jakaś mieszanka przypraw, a sam makaron, jak widzicie, ten od buldaka jest troszkę grubszy i jaśniejszy. Ten jest troszkę bardziej podobny do takich najtańszych tych wifonów, ale wydaje się troszkę grubszy jednak. No co by nie mówić, to makaron z buldaków, no to jest topka, jest najlepszym makaronem w zupkach chińskich i to nawet ludzie, co nie lubią ostrego i się z nimi męczą, to też to przyznają bardzo często. Tak to się prezentuje. Troszkę musiałem porobić roszady. Niestety mam tylko jeden talerz, jedną miskę. Ratowałem się pojemniczkiem. U mnie panuje minimalizm. Mieszkam sam i mam po prostu po jednym talerzu, jednej misce, nawet sztućce. Sztućce akurat mam po parze, czyli dwie łyżki, dwa widelce i dwie małe łyżki. Jakby <laughs> jedna była brudna, zawsze tam drugą mieć pod ręką się przydaje. Więc no jest jak jest. Tak wyglądają zupki. Buldak, co muszę powiedzieć, po przyrządzeniu jest intensywny, od razu czuć tą ostrość, aromat, a te wifony no jakoś nie miały zbyt wyczuwalnego aromatu. A zaraz zobaczymy, jak ze smakiem. Okej, widzowie, no to tak jak widać, myślę, że zaczniemy sobie od wersji łagodnej Vifona Spicy razy 2, którą mam, dobra, odłożę tu na razie, mam ją tutaj. No i testujemy. O, ostrość jest wyraźna, jest dość mocna. Myślę, że dla osób, które są na poziomie powiedzmy jalapeno w kebabie, to byłoby to naprawdę ciężkie do zjedzenia. Dawno nie jadłem czarnego buldaka, więc ciężko mi przypomnieć sobie dokładnie jego ostrość, ale wydaje mi się, że to jest podobny poziom. Teraz się rozchodzi nawet po ustach, nawet jest to ostre, no nie można zaprzeczyć. Nie jest to tak ostre jak czerwone buldaki, ale nie dużo mniej i naprawdę myślę, że wielu ludziom sprawiłoby problemy. Jeśli chodzi o smak, jest dobre, jest bardzo zbliżone do buldaka w smaku, troszkę takie bardziej bym powiedział, no nie wiem, bardziej czuję tu jakby przyprawy. Mocniej makaron jest cieńszy, przez co gorzej moim zdaniem troszkę go czuć w ustach, gorzej go się je. Przez to, że ten buldak jest taki gruby, mięsisty, to on ma taki fajny charakter i konsystencję w buzi, jeśli można tak mówić o zupkach chińskich, ale po prostu lepiej się go je. Nie jest złe, jest bardzo podobne do buldaka, ale buldak jednak moim zdaniem lepszy. Dobra, sprawdźmy teraz. No, spociła mi się nawet gęba.
Jest to ostre, trzeba przyznać. To było spicy razy 2. Teraz wersja czarna spicy razy 4. Szczerze, nie czuję żadnej różnicy. Też jem jedną po drugiej, więc ta ostrość się przeplata. Czuję cały czas ostrość poprzedniej. Może bardziej miarodajny byłby test, gdybym jadł z odstępem, no ale wtedy z kolei też bym nie pamiętał dokładnie ostrości poprzedniej. Ciężko, ciężko sobie przypomnieć i wyobrazić tą ostrość, nie? Ale jest ostre. Teraz czuję, jak się rozchodzi ostrość, czuję, że mi się poci gęba. Moją odporność na ostrość znacie. Nie jest jakaś super, mega, ale jest też na pewno wyższa jak przeciętnego człowieka. Tą Karolinkę udało mi się zjeść bez popijania surową. Do kozaków i najlepszych w Polsce od ostrości pozdrawiam Czerwonego Pingwina i Janię z Marcinem. To mi naprawdę lata świetlne do tego poziomu, więc dla nich to oni by powiedzieli, że to jest łagodne, że tu nie czuć w ogóle ostrości, ale porównując do przeciętnej osoby, to naprawdę jest to ostre. Nie można tego porównać ze zwykłym ostrym wifonem kurczakowym, bo to jest naprawdę już inna liga. Jest to godny konkurent dla buldaków, tak można powiedzieć. Dobra, na deser wjeżdża król ostrych zupek chińskich buldak spicy razy 3. To <coughs> wiem, jak smakuje, więc nie ma tu nad czym się rozwodzić. Już przemieszałem, to już czuję, jak ta ostrość się unosi w powietrzu. Smacznego. Przetrę sobie gębę. No, trzy takie zupki zmęczyły już. Muszę troszkę odetchnąć.
No, jednak buldak razy 3 króluje tutaj ostrością, nie ma co mówić. Jest dużo ostrzejszy. Bo czuć po prostu, no, że ciężko mi się mówi trochę teraz. I przede wszystkim muszę trochę walczyć, żeby nie zapić. Po tamtych nie miałem w ogóle uczucia, że chce mi się pić. Po buldaku spicy razy 3. No to ta pokusa już się pojawia. Przepraszam. No i co, smakowo też daję tutaj punkt dla buldaków. No są po prostu lepsze te zupki. Ale nie tak dużo. Przy różnicy cenowej tam 50% jakoś drożej buldak. To uważam, że można wciągnąć takiego wifonika. 3 zł gdzieś jest tam tańszy mniej więcej, o ile się nie mylę. Więc moim zdaniem nie warto przepłacać, bo też jest dobry. Chyba że chce się naprawdę tą ostrość, no to wtedy tylko buldak razy 3 spicy. Polecam spróbować każdemu, ocenić samemu. No moim zdaniem, tak mówię, to jest poziom czarnego buldaka. Te wifony. Może zaskoczyć co niektórych, którzy myślą, że to jest taki typowy vifon, bo jest dużo ostrzejszy. No i tyle, wszystko już powiedziałem, nie będę się zapętlał. Powtarzał 5 razy tego samego. Tyle z mojej strony. A przy okazji tych buldaków z filmiku, gdzie robiłem 16 sztuk, gdzie poniosłem gigantyczną porażkę. Zostały mi 4 sztuki, zużyłem jedną, więc mam jeszcze 3. No i tak pomyślałem, że nagram sobie, żeby je zużyć, filmik, gdzie jem 3 sztuki na czas. I fajnie by było, jakbyście napisali w komentarzu, ile myślicie, że mi to zajmie. Ja sam kompletnie nie mam pojęcia, bo tak jak wiecie, to z zabawą na czas to dopiero zaczynam. Ćwiczyłem tą ilość, znaczy cały czas ćwiczę, ale skupiam się na objętości, żeby jeść coraz większe porcje.
A czas kompletnie pomijałem, a teraz równocześnie gdzieś troszkę chcę podciągnąć szybkość jedzenia. Ale nie mam porównania. No nie mam porównania, bo nigdy się tak nie mierzyłem dokładnie. Także ciekaw jestem waszych typów. Ile myślicie, że mi zajmą te trzy zupki? Ja nawet nie strzelam, bo kompletnie nie mam pojęcia. A zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie duża rozbieżność z waszymi typami. Dobra, dzięki jeszcze raz za oglądanie. Niedługo, myślę, że we wtorek jakoś wleci już porządniejszy materiał z grubszego jedzenia na ilość. Zresztą kto śledzi Instagrama mojego, ten wie, co będzie. Muszę zmontować jeszcze film. Były jedzone burgery. We wtorek jest Światowy Dzień Hamburgera, więc tak myślę, że zmontuję jutro, pojutrze i we wtorek wrzucę, żeby celebrować ten dzień. No i to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.